Cześć, mam na imię Bartek i witam Was w kolejnym odcinku Google Tag Manager krok po kroku. I dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować zdarzenie polegające na regule kliknięcie wyślij w przypadku formularza dynamicznego, którego nie da się skonfigurować poprzez regułę przesłanie formularza. Zanim zaczniemy, chciałem Was zaprosić do subskrypcji mojego kanału oraz odwiedzin strony premium sem kropka p l, gdzie znajdziecie również artykuły na temat Google Analytics i Google AdWords. W poprzednim odcinku pokazałem Wam, jak przygotować tag włączający się przy wysłaniu formularza poprzez regułę przesłanie formularza. Możecie go obejrzeć, klikając w link, który się teraz pokazał. Jednak działa w przypadku, jeśli dana strona się przełącza i pokazuje się komunikat o poprawnym wysłaniu formularza. Teraz pytanie, co w przypadku, jeśli mamy formularz dynamiczny i reguła przesłanie formularza nie działa? Wtedy należy skorzystać z reguły kliknięcie w przycisk wyślij pod warunkiem, że reguła będzie zawierać zmienne, które występują jako wymagane w danym formularzu. Jak na przykład imię, adres mailowy, temat wiadomości. I dopiero jeśli te dane są poprawnie wypełnione, to po kliknięciu wyślij aktywuje się tag związany z wysłaniem formularza. Teraz pokażę Wam, jak taką regułę i tag przygotować. Najpierw może zrobimy test, czy faktycznie reguła przesłania formularza nie działa w przypadku formularza dynamicznego. Przechodzimy do Google Tag Manager i przygotujemy regułę, która będzie się włączała przy wysłaniu wszystkich formularzy. Klikamy przesłanie formularza. Mamy wszystkie formularze. Page U R L. Włączymy na wszystkich naszych stronach i wszystkie formularze. Odświeżamy. Odświeżamy również naszą, naszą stronę z formularzem dynamicznym i wypełniamy testowo nasz formularz dynamiczny. Klikamy oczywiście przycisk wyślij z wciśniętym klawiszem Escape. Widzimy, że formularz został wysłany, a reguła przesłanie formularza się nie włączyła nam w tym momencie. W tym momencie możemy przejść do naszego Google Tag Manager. Usuniemy regułę wszystkie formularze I przygotujemy teraz regułę, aby odczytywały nam wszystkie kliknięcia na naszej stronie. W tym przechodzimy do zmiennych i zaznaczamy wszystkie tutaj opcje w kliknięcia. Następnie przechodzimy do reguły, tworzymy nową regułę, wszystkie kliknięcia, zaznaczamy kliknięcie, dajemy wszystkie elementy, dalej wszystkie kliknięcia, utwórz regułę. Odświeżamy Google Tag Manager, naszą stronę również odświeżymy i wypełniamy testowo nasz formularz. Tutaj już oczywiście możemy zauważyć, że się pojawiły na nasze kliknięcia w konsoli Google Tag Manager. Klikamy jeszcze wyślij z wciśniętym klawiszem Escape i widzimy, że ostatni, ostatnia nasza pozycja G T M click to jest nasze kliknięcie wyślij formularz. Tu możemy zauważyć, że to jest nazwa naszego formularza. Dokładnie w tej pozycji również. Page path contact. OK. Ale co w momencie właśnie, gdy na przykład nie mamy wszystkich pozycji wypełnionych, to jak klikniemy przycisk wyślij, to również nam odczyta, że kliknęliśmy przycisk wyślij i w tym momencie tak też może się włączyć. E, dlatego, żeby poprawnie nam obliczało kliknięcia w przycisk wyślij w formularzu dynamicznym, musimy przygotować reguły, które będą sprawdzały, czy nasze pozycje wymagane są uzupełnione poprawnie. Ok, i teraz pokażę Wam, jak możemy przygotować zmienne, które będą nam określały, czy dane pole wymagane mamy wypełnione poprawnie. Jak klikniemy na przykład tutaj w imię, nazwisko i zobaczymy na zmienne, jakie nam się tu pojawią, to z tego niestety nic nie będziemy mogli wyciągnąć. Bo jak klikniemy też w adres mailowy, To niestety też nic nie pokażemy. Znaczy możemy użyć na przykład takiej zmiennej, że po kliknięciu w dane pole włączy, yy, włączy nam się reguła z taką zmienną, ale nam zależy na tym, żeby dane pole zostało poprawnie wypełnione. W tym celu możemy wejść teraz do naszego źródła strony i do konsoli, skąd możemy skonfigurować sobie zmienne JavaScript. Klikamy sobie tutaj w konsolę i wpisujemy data layer. OK. I na przykład ostatnie kliknięcie to było w stronę, o tutaj mamy kliknięcie w adres mailowy, czyli przedostatnia pozycja. Rozwijamy sobie i widzimy tutaj faktycznie. I teraz z tej pozycji możemy sobie wyciągnąć na przykład zmienną, którą chcę przygotować, o na przykład wartości value. Tu akurat mamy pustą, więc na przykład jeszcze raz przygotujemy sobie imię, na przykład Bartek. OK. Jeszcze raz sobie włączymy tą opcję, Enter i OK. Przechodzimy dalej i widzimy, że mamy tutaj value Bartek. Czyli mamy ścieżkę G T M kropka element i value. W tym celu przechodzimy teraz na przykład do Google Tag Manager. Klikamy w zmienne, tworzymy nową zmiennę i wybieramy zmienna warstwa danych.
Nazwiemy ją formularz kontakt dwa imię. I teraz wpisujemy ścieżkę do naszej wartości. Sprawdzimy jeszcze G T M kropka element kropka value. OK. OK, damy utwórz zmienną. Klikamy odśwież i odświeżymy też nasz formularz. I teraz jak wpiszemy jeszcze raz nasze imię, to zobaczymy, czy nasza zmienna się pojawiła. Jest formularz kontakt imię Bartek. Jednak zobaczmy, co się stanie, jak wypełnimy adres mailowy. W tej samej pozycji również pojawi nam się adres. Podobnie będzie z tematem, ponieważ ta ścieżka, którą przygotowaliśmy, jest uniwersalna dla wszystkich tych pozycji. Stąd powinniśmy teraz znaleźć indywidualne ścieżki dla imię, nazwisko, dla tematu oraz dla adresu mailowego, żeby nam się one nie powielały w naszej regule. Przechodzimy tutaj oczywiście do konsoli JavaScript, wpisujemy data layer. OK. Klikamy ostatni element jako ostatnie nasze kliknięcie w formularz. I teraz wyszukujemy indywidualne ścieżki dla naszych wymaganych pól. W WordPressie akurat tutaj ta ścieżka będzie zawsze G T M element. Klikniemy sobie w form i tutaj na przykład pod numerem pięć w pozycji value powinno być imię. OK. W pozycji sześć powinien być adres mailowy wpisany. Dokładnie, a w pozycji siedem temat.
Oczywiście zawsze te indywidualne ścieżki mogą być różne w waszych przypadkach, jeśli będziecie mieć inne formularze dynamiczne, na przykład oparte na innym oprogramowaniu. No i trzeba będzie tu troszkę spędzić czasu, żeby te ścieżki znaleźć. Ok, my sobie skonfigurujemy teraz w Google Tag Manager nasze ścieżki indywidualne. Zmienimy tutaj dla imienia
So what about you and Chris?
naszą ścieżkę.
No co? Zrobiliśmy to.
Value.
I jak było? Fajnie, chyba.
Um,
Fajnie. Gratuluję. Cieszę się.
Don't stay together.
Nawet jeśli nie będziemy razem.
Teraz przygotujemy dla adresu mailowego.
Kiedy przyszłaś? Przed chwilą. Czeka na ciebie.
Czyli zostawimy formularz kontakt dwa mail.
Everyone
Czekała lat. Podobno masz łaskotki.
Wiem.
I przeszły ci łaskotki.
They're pretty worth here.
Nie widziałaś tego, chodź. Mam coś. Wracaj.
I jeszcze został nam temat.
Crazy day.
Co za dzień. Rano miałam przemiły telefon od Joni Mitchell. Podobały jej się wiersze z wstępnej wersji nowego zbiorku.
I temat był pod numerem siedem.
Przyjaźnisz się z Joni Mitchell? Już jakiś czas. I mnie, bo to przyniosłem. Więc to przeca.
Mamy przygotowane nasze zmienne pod imię, mail i temat, nasze pola wymagane. Teraz odświeżamy Google Tag Manager. Odświeżamy również naszą stronę z formularzem
Ją o samą
i sprawdzimy, czy wszystkie zmienne się poprawnie zapisują.
Zawsze ma być sprawiedliwie? Dziecko jesteś?
Kontakt
Przestań. Nie myślę o dzieciakach.
Bartek, test,
I dlatego jest z tobą, a nie ze mną.
adres mailowy,
Taka jest prawda.
testowy, temat test i możemy kliknąć przycisk wyślij razem z Escape, żeby nam się nie przeładował formularz.
Nie rozumiem.
OK.
When people ask
Co mówisz, gdy pytają, dlaczego się rozeszliśmy? Że do siebie nie pasowaliśmy.
I widzimy, że nasze zmienne poprawnie zapisały nasze wartości wpisane w pola. E, także w tym momencie możemy teraz przejść do przygotowania reguły kliknięcie w przycisk wyślij w formularzu dynamicznym. Przechodzimy do reguły i tworzymy nową regułę. Naszą regułę możemy nazwać jako kliknięcie, wysłanie formularza kontakt dwa. Oczywiście wybieramy tutaj teraz kliknięcie. Skonfiguruj regułę, zostawiamy wszystkie elementy.
I teraz warunki uruchamiania niektóre kliknięcia. Pierwsze, pierwszą regułą, jaką będzie, to będzie kliknięcie w nasz przycisk wyślij. Odświeżymy sobie stronę z kontaktem. Klikamy w przycisk wyślij i sprawdzamy jego zmienne. I tutaj click classes to będzie nasza wartość. Kopiujemy i wybieramy click classes równa się nasza wartość. Yy, następna zmienna to będzie formularz kontakt imię. I teraz wybieramy dopasowanie do wyrażenia regularnego i tu wpisujemy kropeczkę, co oznacza, że musi się pojawić jakiś dowolny znak. Następną zmienną, jaką przygotujemy, będzie formularz kontakt mail, również dopasowanie do wyrażenia regularnego. I tutaj już wcześniej miałem przygotowaną zmienną, która będzie sprawdzać, czy adres mailowy jest poprawnie wypełniony. Możesz tą zmienną pobrać z opisu filmu. Niestety nie jest ona w stu procentach dokładna, ponieważ ciężko jest napisać taką zmienną, która by wszystkie maile sprawdzała. Przeprowadzimy kilka testów negatywnych i sprawdzimy, jak ta zmienna się będzie zachowywać. Kolejna zmienna to będzie kontakt dwa. I tutaj również dopasowanie do wyrażenia regularnego. Damy kropeczkę, co tak jak w przypadku imienia oznacza, że musi się pojawić jakiś dowolny znak w tym polu. Yy, jeszcze w przypadku, gdybyście w swoim formularzu mieli coś takiego, przy kliknięciu wyślij pojawiałyby się informacje typu podaj swoje dane w polu tutaj wymaganym, to taką informację trzeba też tutaj zawrzeć, czyli na przykład wybieramy formularz kontakt dwa imię i dajemy na przykład nie równa się, że formularz kontakt dwa imię nie równa się, na przykład podaj swoje dane. Żeby formularz nie myślał, że przy kolejnym kliknięciu wyślij, taka informacja jak podaj swoje dane jest poprawną informacją wpisaną tutaj w polu wymaganym. Ok, jak mamy wszystko, możemy kliknąć utwórz regułę. I teraz możemy przejść do tworzenia tagu. Oczywiście klikamy nowy, nazwa G A, Wysłanie formularza kontakt dwa, Google Analytics. Identyfikator śledzenia, wybieramy nasz zapisany identyfikator. Włączymy funkcje reklamowe i śledź ty, wybieramy zdarzenie. Następnie kategoria formularz. Najlepiej kategorię wpisać taką jak w poprzednim, poprzednim razem yy, dla zwykłego, dla pierwszego naszego formularza. Wysłanie i etykieta. Możemy wybrać page path, ponieważ jeśli mamy więcej formularzy dynamicznych, takich samych na naszej stronie, będziemy widzieć, z jakiego adresu została wysłana, został wysłany nasz formularz. Jeśli mamy również wartość leada obliczoną, to możemy tutaj wpisać. Zostawiam działanie związane z direkcją na fałsz. Klikamy dalej. Wybieramy kliknięcia i wybieramy kliknięcie wysłanie formularza. Utwórz tag. Odświeżamy. Ok, odświeżamy również naszą stronę z kontaktem. I najpierw wypełnimy poprawnie cały formularz, żeby sprawdzić, czy nasza reguła działa. Klikamy wyślij i widzimy, że nasz tag wysłanie formularza kontakt dwa działa. Ok, odświeżymy jeszcze raz. I teraz zrobimy negatywny test, na przykład z błędnym adresem mailowym. O, damy test małpa test kropka. Jak widzimy, jest zły adres podany, również nasz tag się nie włączył. Możemy spojrzeć, co tu było nie tak. I widzimy, że nasz mail został źle wpisany. Ok, jeszcze raz odświeżymy, jeszcze możemy inaczej wpisać nasz adres mailowy. Na przykład piszemy z rozszerzeniem X Y Z. Jest, włączył się nasz tag. Jeszcze jeden test zrobimy.
Ok, widzimy, że nasz tag się nie włączył po wpisaniu złego. A gdybyśmy wpisali jeszcze w taki sposób i widzimy, że przy adresie na przykład z rozszerzeniem domena kropka com kropka pl również nasz tag się włącza. Ok, no to wygląda na to, że tag i reguła są poprawnie przygotowane. I możemy teraz zobaczyć w naszym Analyticsie, czy poprawnie zapisało. W tym celu przechodzimy na żywo, zdarzenia i widzimy, jest kategoria zdarzenia formularz. Widzimy etykieta kontakt dwa. Jeśli mamy wszystko poprawnie skonfigurowane, możemy kliknąć opublikuj i tak jak poprzednio możemy również przygotować cel po wysłaniu formularza, żeby zaliczało nam to jako konwersję, podobnie jak było poprzednio wysłanie formularza kontakt. To wszystko na dzisiaj i na zakończenie chciałbym Was ponownie zaprosić do subskrypcji mojego kanału Premium Sem. Wtedy będziecie na bieżąco z moimi nowymi filmami. Dzięki i do usłyszenia.